Jak stoisz w miejscu, to się ten czas rozszerza. Czyli ja bym ci zamiast minuty masz 20 minut. Ja bym ci przydać to szybko mięso.
Mhm. Dostałem hita przez sarnę, która przeszła przez domek.
Ale ta, bo one nie mają tego. Dla nich nie ma czegoś takiego jak skała. One nieraz się bagują pod skałą na przykład. Ja nieraz wychodzę, jestem koło skały i mi dzik wylatuje ze skały, nie? Z środka skały. Chłopiec, kurwa, nie wiem jak... Nie wiem. Jak duch, kurwa, przez przedmioty przechodzi. No bo to, że ja ci się do bazy nie możesz pierdolić, bo coś czuję, że kiedyś mógł. Coś tak czuję, nie? Bo skoro do tej pory nie naprawili tego, że one przechodzą przez kamień, to coś czuję, że kiedyś się wpierdolały do domów kogoś. Coś tak czuję naprawdę. To jest tak mi się wydaje. Jak ja już mam 3 steki, nie jestem głodny. Nie wiem, znaczy to, że tam szedł do bazy.
Sprawa pilna była, tak?
Chłopca się chwali wchodniami do chemikaliów.
W sumie jest czym się chwalić.
Nie, no jakbyśmy my nie zajdował gościu bazy przez nasz błąd, to byśmy też wydaje mi się, że mieli. Akurat. Tak mi się wydaje. Bo tak to my już tam mieliśmy rzeczy na całą bazę, na całą skończenie bazę i... No już na ten piecyk, nie?
Hmm.
To i na pewno na skrzynki. Czyli mniej więcej to tyle co teraz mamy. Też dużo czerwonych kamieni gościu miał. Mniej więcej tyle co teraz mamy. Byśmy mieli. No to co by to stworzylibyśmy się już ubrani na jesień i trochę na zimę. Fabrykator też byśmy się pewnie stworzyli, bo tam dużo też czerwonych kamieni gościu miał. I ten. No raz zawiedzę zaraz do bazy, mam 40 krzemienia. I 11 kości. Polecam się muzykę włączę, bo nie ma tego dźwięku otwierania drzwi.
Dobra. Ty jesteś.
Dalej koło hangarów czwarta stoję tam. Zbieram rudy.
No to idę tam do ciebie.
Ale ja do bazy wracam jak coś, bo trochę się już boję tutaj być.
No o.
Bo już mam tak. 33 wapnia, 27 bursztynu, 40 krzemienia, 22 22 żelaza. No teraz mam 45 krzemienia. 92 drewna. Takie ważne rzeczy ci mówię. I 11 kości.
Już trochę to ryzyko wniósł. Tylko jak coś, to już się nie dropię tego tłuszczu, bo też co będę robił amunicję, wiesz? A też potrzebuję przecież tego tłuszczu.
Masz do pistoletu.
No do pistoletu, tylko że do tego też trzeba mieć przecież tłuszcz.
Pamiętaj, że masz mojego maka.
Pamiętaj, że ci dwa razy ubezpieczyłem memkę. Kurwa chłop.
Stado dzików mnie goni. Rany boskie.
Ja spierdalam, bo chłop mnie widział na ulicy i na razie się nie wycofuję. Nawet go nie widzę, bo się do drzewa schował. Także może się kryje, żebym przebiegł, ale nie widzę go.
Cztery dziki czy jelenie mnie gonią. <laughs>
One są wolniejsze od ciebie. Oni jak będziesz biegł, to po prostu po czasie odpuszczą. Chyba że tam wyrzuciłeś coś wartościowego. Albo masz jakieś coś ważnego tam. To gorzej. Tędy podobno, dobra. Tędy dojdę do klanu.
Ja ginę od dzika. Mówię ci, chłopie, to. Chłopie, sześć dzików mnie goni.
Ale jak jest to miejsce z tymi kurwa drzewami, nie? To trochę FPS spadają, nie powiem. Przynajmniej teraz, bo jeszcze mam nagrywanie, to może dlatego. O, i teraz lepiej. No, że to FPS lecą w dół, nie powiem. Mam nadzieję, kurwa, że tylko nie umrę. Bo będzie naprawdę źle.
<laughs> Ze mną od bazy jak coś.
Mhm. I wchodzę do jesieni. 102,19 drewna.
<laughs> Żółta sarna obok naszego domu.
To no to cały czas to się zaczyna chyba respić teraz. Skapy. Białe yeti i to sarna.
Zabiję się.
Jak umarłem z tym, z MK, to ja ci nie ubezpieczę jak coś.
Nie, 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 dam do skrzynki. Lód gdzieś leci. Kukniesz? Gdzie?
No, na pewno po niego nie idę, bo mam zaraz śmierć, ale... Co jakiś czas patrzę, wiesz? Dobra, już nie widzę, bo mi zaraz ten zniknął z zasięgu skał. Gdzieś na wiośnie będzie. W sensie, no na... No, na wiośnie. To wszystko będziemy. Ja jestem przed domem, jak coś.
Weź mi pomóż.
Z czym?
Mam przeciwnika.
Sarny?
<laughs> Skąd wiesz?
No przed chwilą mówię, że sarny. To co skojarzyłem.
Weź, jeszcze tak zaraz trafi.
Już biegnę, już biegnę, no.
Leży. Dwa fragmenty dropła! Ciepła! <gasps>
Ej, mi już zimno nie jest, nie stworzyłem miejsca, już moja postać się ogarnęła z tym kurwa nawet zamrożeniem we wiośnie. W dzień. <laughs> W ubraniu. <laughs> Bez kapy. Dobra, tworzę od razu mięso, bo mi mega jestem głodny. I odkładam rzeczy do tego skrzyneczki. Jeszcze sobie ubezpieczę pistolecik. Bez kapy, w całym wipe'ie umarłem na razie tylko raz.
Też raz. Raz.
Masz jakieś węgiel? Masz, dobra. Już się kończy. Dołożę do pieca. To sobie to ten zrobię. Co robisz?
Przepalam.
Jak to co przepalasz niby, kurwa? Czekaj, sweter sobie zaraz zrobię. Plecak sobie zrobię. Bo mnie stać. A co?
Właśnie, plecak, masz 6 skóry? <laughs>
Pewnie. W chustce. Czekaj.
O, ile?
Co?
Daj już całą, masz tyle z tej skóry.
Trzymaj się tam.
Podzielił, co za pizda.
<laughs> Zachłanny. <laughs> Co?
Kości? Masz kości?
Ile potrzebujesz? Dwóch, tak?
<laughs> Tak.
Mam 10. Tam czekaj.
<laughs> Jak podzielisz, to coś trzyma tą. <laughs> Za chłop.
<laughs>
Fabrykator chłopie trzeba lepszy stworzyć.
Tak, na razie otworzę sweter, żeby nie zamarzać tym nocy, bo się zaraz wścieknę. Wełniany sweter. Czekaj, nie dawaj nic do pieca na razie. Nie dawaj nic do tego, do EQ.
Może stworzyć fabrykator i lepsze ciuchy i ulepszyć bazę.
Nie, ale na razie nie twór, na razie nic nie twór. Nie dawaj nic do crafting table, bo się pomiesza. Nic na razie nie dawaj. Bo ja chcę stworzyć ten. Co to trzeba było? Trzy bursztyny, koszula, to i czekaj, skóra. Dobra, już. To 60 kosztuje, nie? Ile masz tego?
Co? 60, 60, to ja mam 2.
Aha, ty masz dwa. Dobra, to idź pozbieraj, ja też pozbieram.
Właśnie to, burka też trzeba troszkę pozbierać, ulepszyć bazę i rozliczymy.
<laughs> Ile nam to trzeba burka?
Bo pytacie, że się z M-ki, chłopie.
<laughs> Ile nam to burka trzeba, czekaj. 5, no to burka to po 2. No bo dobra, to dam to 105. Może masz więcej. No masz więcej, ale już dam to 5. 30 skóry. Masz jakąś skórę?
Kogoś na jakąś taką wyprawę taką poważną, tak wiesz, tak rzeczy zabierz. Tak na kozaka.
Ale póki co to też jak nie mamy po co. W sensie to co, będziemy czerwone rzeczy zbierać, które mamy koło domu, to na chuj wyprawa. Jakoś.
Nie, w sensie tak na przykład pójdziemy sobie na górę jesieni, na hangary te główne.
Nie no, chodź, no po prostu koło domu. Czekaj, wysikam się. Do dwóch.
<laughs>
Co?
Nic, nic.
Pokczam, widzowie. Pokczam, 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 pokczam.